Witam serdecznie w pierwszy dzień turnieju. Zanim zacznę jednak turniej, to mam tutaj nazbierane na taką rolkę i brakuje mi bardzo strzałek. Jak zdobędę strzałki, to będę mógł wbić Shrimmera na piętro wyżej, więc trzymajcie kciuki, żeby wpadły strzałki. Puszczamy sobie rolkę. Tabard, czyli coś, co mnie uwielbia. Ja tabardów to mam tyle, że nie mam co z nimi już robić. Ciągle je przerabiam i ciągle wpadają. No strzałeczki, proszę. No niestety, niestety strzałek nie mam. Za to mam kolejne tabardy. No trudno się mówi. Możemy przejść do turnieju. Taką ustawiłem obronę. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Chciałem mieć Nautikę na środku, ale nie ma oczywiście źle. W sumie ustawiłem, mogą Hathor ustawić sobie na środek. No dobra, lecimy. Pierwszy przeciwnik. Wydaje się dosyć prosty. Oczywiście muszę mieć prowokację startową. Nie mogę mieć nic na odbicia. Znaczy furtka muszę jakoś zblokować. Weźmiemy sobie chyba pop hita. Kurczę, tutaj by się Madame Giry świetnie spisała. Ale nie wiem. Nie za bardzo jestem fanem, żeby grać szturmy 3-2. Ale no chyba tak muszę zagrać. Wezmę sobie tutaj Hathor jeszcze. Okej, tak sobie zagramy. Ty masz więcej żyćka, więc na szturmie akurat może tak być. Tylko że nie mam dispela, mam tylko Madame Giry do blokowania. Ale powinno to siąść. Okej, dwa czerwone, jeden fiolet, więc pójdźmy na razie po te czerwone. W teorii sobie oczywiście te fiolety psuję, ale tylko w teorii. Okej.
Myślę, że tutaj będzie już wygrana. Aczkolwiek Ludwik się załaduje raczej. Nie wiem, czy on ciemnopierz się nie załadował. Okej. Na to liczyłem, że właśnie zabiję go z tej pasywki. Teraz oczywiście ciemnopierzem, znaczy tym pieprznym płomieniem to ja się zabiję na Achmosie. Dobra, ciemnopierz tym razem dobrze zadziałał, no i poszło. Lemonwood Garden, dobra, ten sam skład. Fioletki, muszą mi przyjść fioletki. Nie ma fioletów, ale no lipa, lipa, chyba tutaj przegram. Okej, przyszły fiolety. Ale w bardzo dużym kombo i chyba pieprzny płomień mnie wykończy. Jakimś fartem nie. Teraz nie wiem, czy ryzykować i iść po Ludwika, czy iść od razu po te czerwone. Chyba zaryzykuję i pójdę po Ludwika. Wiem, że tam miałem fiolety i sobie je popsułem, ale chciałem czerwone teraz, jak najszybciej. Udało się ściągnąć delikatną skórę, to jest na plus na pewno. Nie ma Lemona, on jest dla mnie najgroźniejszy zawsze. Także Teo myślę, że też już jest wygrana.
Aradia mógłbym w teorii odbić, ale zagram zwycięskim składem. No cóż. Mam jedne czerwone, ale ja chyba sobie wolę pójść w to combo, póki mam Ludwika. Ludwik tego nie przeżyje, nie ma na to szans. Ale nie szkodzi. Jest po walce. No, ten skład jest, ta obrona jest w ogóle mocno słaba. I mam fiolety na start, więc już możemy uznać, że jest wygrana. No, ciemnopierz działa jak należy. To cieszy na pewno. I kończymy. Conan nie jest jakimś takim super tankiem na szturm. W innych trybach jest bardzo mocnym tankiem, ale on ma za mały damage i łatwo go skontrować. Ok, no i ten def jest już dosyć mocny. Jeśli wybije środek, to będzie dobrze. Ok, pójdźmy po te czerwone. I teraz zobaczymy, czy słoń wybije mi Ludwika? Nie. Czyli dzisiaj ogólnie bardzo dobry dzień. Wszystko mi tak naprawdę wchodzi. Te plansze startowe, tylko jedna plansza startowa była trudniejsza, ale to i tak wiele nie przeszkodziło z tego względu, że No szybko te klocki się po prostu znalazły. Madame Giri powoduje to, że Gastil nie jest w stanie wiecie, wrzucić sobie tego super zabijającego podbicia swoich statów. Jeszcze jedno odrodzenie. I jest koniec. Nie wiem, czy to był już piąty atak. Wydaje mi się, że tak. Tak, to był już piąty atak. 65. pozycja. Brakuje mi do top 1 masakrycznie dużo, bo 350 punktów. I to widać właśnie, jakie słabe obrony dzisiaj biłem. Szybko zerknijmy, czy są Polacy w top 100. Ale pewnie tak, bo Polacy lubią grać. Jest Michu, który tnie. No i co? O, jest Mapsik. Jest Kobra z BlueLine.pl. No i gdzieś tam jeszcze ja jestem. No i myślę, że to ogólnie te top 100 będą tutaj dochodzili nasi rodacy. Obserwujcie sobie, kto będzie w tej galerii chwały w piątek. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że mój dev będzie się jako tako bronił. Postawiłem na grillkę zamiast na Ludwika. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Ok, dzięki za uwagę, trzymajcie się.